Cześć Star Warsowi Nerdzi. W tym filmie będę się głównie gapił w laptopa, bo chcę omówić, które booster boxy Star Wars Unlimited warto w tym momencie kupować i dlaczego. A to nie jest wbrew pozorom takie proste i oczywiste. I do nagrania tego filmu skłoniło, skłoniły mnie pytania widzów pod innymi filmami i między innymi pojawił się taki komentarz ostatnio: hej, na Allegro jest box z Twilight of the Republic za dwieście siedemdziesiąt złotych. Wygląda to na bardzo dobrą cenę. Myślicie, że warto? T L D R nie warto, ale po kolei. W momencie jak nagrywam ten film, czyli koniec października dwa tysiące dwudziestego piątego, Star Wars Unlimited jako cała gra doczekała się pięciu setów. Szósty pojawi się dosłownie lada moment na początku listopada i myślę, że również sporo namiesza. Natomiast najwięcej namiesza rotacja, która jest przewidziana gdzieś tam prawdopodobnie na początek przyszłego roku. Jeżeli chodzi o to, które booster boxy warto kupować, moim osobistym zdaniem, to jest tylko i wyłącznie moje zdanie wynikające z tego, że tą grą się interesuję, że śledzę, co się dzieje w tej grze i że oczywiście również w Rarion kropka p l no, sprzedaję produkty Star Wars Unlimited i jeżeli zajrzycie sobie do mojego sklepu, no to zobaczycie, że z jakiegoś powodu jedyny booster box, który możecie tam kupić na ten moment, to jest booster box Legends of the Force i to nie jest przypadek. Ale po kolei. Spark of Rebellion. Pierwszy set, który wyszedł w uniwersum Star Wars Unlimited. To jest set, który przede wszystkim ma na ten moment, jak nagrywam film, największy wpływ na grę jako taką. Tak? Karty z tego setu cały czas stanowią o sile metadeków i w zasadzie no, format Standard Constructed nie istnieje bez eventów supermocnych, bez legend. Dlatego co do tego setu tak naprawdę mamy kilka różnych przeciwstawnych argumentów. Po pierwsze, jest to set pierwszy. Jak w każdej karciance, prędzej czy później staje się tym czymś, co jest bardzo kolekcjonerskie, kolekcjonerskie z samego faktu tego, że to był pierwszy set. Problem polega jednak na tym, że w momencie jak ten dodatek stał się bardzo pożądany, jego ceny zaczęły szybować w górę, producent wyprodukował tak dużo tych, tych kart, tych booster boxów, że na ten moment jest to no, jeden z produktów, który jest najłatwiej dostępny i którego ceny są generalnie no, niskie. I z tego, co ja wiem, to zapasy tych booster boxów u sprzedawców, w hurtowniach i tak dalej są tak duże, że nie ma szans, żeby się one skończyły w jakimkolwiek przewidywalnym czasie. To nie jest produkt, którego jest mało i którego prawdopodobnie będzie kiedykolwiek brakować. Jedyną opcją, e, która może sprawić moim zdaniem, że ceny takiego booster boxa wzrosną dramatycznie, czyli mówiąc krótko, że opłaca się teraz kupić, z tego co widzę, to w internecie za plus minus czterysta złotych. Jeżeli jakiś sprzedawca chce się pozbyć towaru za wszelką cenę, no to myślę, że znajdziecie być może nawet i za trzysta pięćdziesiąt, trzysta sześćdziesiąt taki booster box. I szansą, którą widzę dla tego booster boxa, jeżeli chodzi o wzrost jego wartości, jest to, że wraz z rotacją na początku przyszłego roku producent gry Fantasy Flight Games już zapowiedział, że zostanie zaprezentowany nowy format Eternal, w którym będzie można używać wszystkich kart, które kiedykolwiek zostały wydrukowane przez producenta, oczywiście pewnie za wyjątkiem jakichś tam pojedynczych banów. No i wtedy, ze względu na to, że karty z tego setu są tak mocne, że jest duża szansa, że już więcej tak mocnych nie będzie, bo po prostu no, gra miałaby tak duży power creep, że to w ogóle przestałoby mieć bardzo szybko sens i już widać, że nowe sety, które się pojawiają, mają dużo niższy poziom mocy niż ten pierwszy set Spark of Rebellion. No więc jest duża szansa, że jeżeli ten format Eternal zdobędzie dużą popularność, to wtedy te booster boxy wrócą do łask, no bo po prostu karty w nich zawarte będą bardzo cenne. Chyba że producent zrobi reprinty, no tego nie wiemy, tak? Ale na ten moment, jeżeli chodzi o zakup tego booster boxa z punktu widzenia kogoś, kto chciałby, że, żeby ten booster box poleżał sobie w szafie i zyskał na wartości, no ja tutaj nie bardzo widzę, żeby to był dobry pomysł. A dlaczego? Dlatego, że karty z tego setu no nie są dużo warte. Jeżeli sobie zajrzymy na Card Market, na listę tych kart z Spark of Rebellion posortowanych od najcenniejszej, no to w zasadzie mamy tylko trzy legendy, które są warte więcej niż dziesięć euro. Więc jest marna, ale to absolutnie marna szansa, że wartość zakupu takiego booster boxa na przykład może się mm, zwrócić w kartach. No i umówmy się, że showcase'y, które możecie trafić raz na ileś tam booster boxów, no to nie jest coś, co by uzasadniało moim osobistym zdaniem e, zakup i trzymanie takich booster boxów przez dłuższy czas w celach inwestycyjnych. Drugi set Shadows of the Galaxy. Tutaj historia jest dużo prostsza, bo te booster boxy również kupicie bardzo tanio w internecie. Jak sprawdzałem ceny, no to one są po trzysta czterdzieści trzysta sześćdziesiąt złotych, czyli w zasadzie można powiedzieć, że sprzedawcy pozbywają się ich po swojej cenie nabycia, byleby tylko pozbyć się towaru. No i w tym secie również, jeżeli chodzi o wartość kart, no to tutaj w zasadzie mamy tylko trzy legendy, które są warte na moment nagrywania tego filmu więcej niż dziesięć euro. Dlatego również nie uważam, że to jest set, który jest jakimś no super zakupem, jeżeli chodzi o trzymanie zamkniętego booster boxa. Trzeci set, Twilight of the Republic, czyli ten, o który pytaliście w komentarzu.
To jest, mówiąc krótko, najgorszy, najsłabszy set z wszystkich, które pojawiły się do tej pory. Dlatego właśnie można kupić w internecie cały booster box tak tanio, no bo po prostu jest to produkt, którego jest tak dużo w hurtowniach i sklepach. W zasadzie kilkukrotnie więcej niż jakiegokolwiek innego setu z tych, które dotychczas zostały wydane. Nie ma w tym secie cennych kart, nie ma w tym secie mocnych kart dla graczy. Jedyne, co mogę powiedzieć o tym booster boxie, to jest to, że on ma mnóstwo motywów związanych z wojnami klonów. Jak dobrze liczę, to kupując okazyjnie gdzieś tam na przykład na Allegro zdobędziecie taki booster box, który przełoży się na cenę pojedynczego boostera na poziomie jedenastu złotych. No i to jest w zasadzie cena nie do pobicia. Te produkty są sprzedawane aktualnie przez sprzedawców no, z dużą stratą, chyba tylko po to dlatego, żeby nie zalegały w magazynach i żeby jak najszybciej uwolnić chociaż część pieniędzy, które sprzedawcy na te booster boxy przeznaczyli. Zaczyna to brzmieć dość negatywnie, ale właśnie przechodzimy do lepszych informacji, bo kolejny set, czyli Jump to Lightspeed, to jest pierwszy set, którego nie dotknie rotacja. To jest również set pierwszy, w którym pojawiły się karty prestiżowe i kolekcjonerskie boostery Carbonite. To jest set, który dzięki temu, że ma sporo mocnych kart, które są używane w mocnych taliach, to jest też set, który dzięki temu, że właśnie przetrwa tą rotację i nadal będzie legalny do gry w oficjalnych turniejach, no, trzyma się dużo lepiej i przez to też cena tego booster boxa jest zdecydowanie wyższa niż pierwszych trzech, które no, gdzieś tam w nadmiarze zalegają w różnych zakątkach internetu i dzięki temu nawet jak otworzycie taki booster box, to macie dużą szansę, że no, karty, które wypadną z boosterów, będą co nieco warte i będziecie mogli je spieniężyć i zwróci się Wam w znacznej mierze koszt tego booster boxa. Jeżeli chodzi o dłuższe, długofalowe przechowywanie takiego booster boxa ze względu na jego wartość inwestycyjną, no to tak naprawdę na ten moment myślę, że również to nie jest jakiś super pomysł ze względu na to, że to jest bardziej set dla graczy niż dla kolekcjonerów. I piąty set, Legends of the Force, to jest set, który jest najnowszy w momencie, jak nagrywam ten film. Jego jest najmniej na rynku obecnie, chociaż oczywiście może być dodrukowany w ogromnych ilościach, tak jak każdy z setów, które do tej pory zostały wydane, ale sprzedają się te produkty bardzo dobrze, mają w sobie dużo kart, które są całkiem, całkiem wartościowe na ten moment, więc jest spora szansa, że jeżeli jedna czy dwie z tych sześciu, dziesięciu, sześciu czy dziewięciu legend, które w takim boksie się znajdują, trafią Wam się bardziej wartościowe, no to możecie sporą część tego wydatku zwrócić sobie, jeżeli otworzycie wszystkie dwadzieścia cztery boostery. Również ze względu na to, że jest to set, w którym jest mnóstwo postaci, które są no po prostu znane i kochane, jeżeli chodzi o potencjał kolekcjonerski, tak, bo to będzie na przykład Yoda, bo to będzie Grogu, bo to będzie właśnie Anakin Skywalker, to jest Darth Vader. No to jest coś, co sprawia, że zawsze Darth Vader, Anakin, Grogu czy Yoda będą bardziej pożądani kolekcjonersko niż jakiś statek kosmiczny, no bo Po prostu statki kosmiczne to są maszyny, jakieś urządzenia, kupa metalu, nie budzą i nie będą nigdy budzić takich emocji jak no, nasze ulubione postaci. No i ja dlatego długofalowo y, widzę dużo większy potencjał w zakupie właśnie na przykład booster boxa Legends of the Force niż w zakupie połowę prawie tańszego booster boxa na przykład Twilight of the Republic. Podsumowując, jeżeli ktoś mnie pyta, który booster box warto kupić, Twilight of the Republic super tani, ale tylko do grania, do zabawy w domu. Spark of Rebellion być może warto, jeżeli więcej się ich nie pojawi, jeżeli gracze będą chcieli kupować te karty do formatu Eternal, więc jest tutaj dużo tych jeżeli, what if. A jak żaden z tych pięciu booster boxów was nie przekonuje, to w sumie też dobrze, bo set szósty Secrets of Power moim skromnym zdaniem zdobywa coraz większe rzesze fanów i coraz więcej uznania, a również pełen będzie świetnych postaci, właśnie choćby jak Padme, Padme Amidala, jak Kanclerz Palpatine, jak Cassian Andor, więc myślę, że na ten moment moje przeczucie mówi mi, że Legends of the Force i Secrets of Power to będą takie dwa topowe sety, jeżeli chodzi o zakup całych booster boxów, niezależnie od tego, czy będziecie chcieli otworzyć, czy trzymać te boostery zamknięte w szafie.